Kończymy pobyt już w tym hotelu. Właśnie zrobiliśmy check-out. O 10:30 taksówka hotelowa zawiezie nas na przystań. Przemieścimy się na kolejną wyspę. Teraz sobie jeszcze siedzimy, pijemy kawkę i to wszystko z tej wyspy.
A podsumowując, hotel bardzo fajny, bardzo udany pobyt, wszystko super. Także jakby co, to polecamy. Siedzimy już w taksówce. Jak widzicie, taksówka wygląda tak jak wszystkie taksówki na tej wyspie, czyli pick-up i siedzimy z tyłu. Jedziemy krótką trasę na przystań, gdzie złapiemy naszą łódź na następną wyspę, a płyniemy, nie wiem, czy to już wspominaliśmy, na Koh Kood. Jesteśmy już na przystani. Wychodzimy na molo. Zobaczymy, a chyba już czeka nasz statek.
Tak, jakaś łódź już stoi. To mi się wydaje, że to jest nasza.
Wydaje się, że to jest ta nasza. Dobrze, że nie odpłynęła bez nas. Także idziemy zaczekinować się na statek. Pan z obsługi sprawdził naszą karteczkę, właściwie bilet, i idziemy wsiąść na statek. Ta sama firma, którą przypłynęliśmy na tą wyspę. Także przed nami 2 godziny, myślę, że przyjemnej podróży. Morze nie jest wzburzone, więc nie będzie żadnych atrakcji żołądkowych. Jak widzicie, już odpływamy. Jakieś 20 minut przed czasem. Widocznie załoga zorientowała się, że to wszyscy.
A wszyscy, bo jesteśmy tylko my i taka czteroosobowa rodzina, oni też z nami płynęli tutaj na tą wyspę. Także <laughs> jesteśmy prawie sami na łodzi.
Odpływamy.
Płyniemy już jakąś godzinę. Naszą wyspę powoli widać. Delikatnie kołysze. Ilonę wyraźnie uśpiło. A że jesteśmy, tak jak wcześniej mówiliśmy, praktycznie sami na łodzi, więc spokojnie się wyciągnęła i chilluje. Dopłynęliśmy do Koh Kood. Zacumujemy za chwilę przy tym molo i w cenie przepłynięcia mamy też taksówkę, która zabierze nas prosto do hotelu. Ilona, plecak już ubrany.
Przygotowana. Pogoda jest pięknie, także możemy już wysiadać.
Ja idę po swój. <laughs> To jesteśmy już na molo. Idziemy w kierunku taksi. Jakieś dwa samochody stoją, więc jeden będzie pewnie nasz, drugi dla tej rodziny, która tam płynęła z nami. A może jedną taksówką pojedziemy, zależy, gdzie mają hotel.
A ta taksówka jest w cenie tego...
Tak, już mówiłem wcześniej, ale cena przepłynięcia zawiera też podwózkę pod sam hotel.
Aha.
Bo wyspa wydaje się dosyć duża wbrew pozorom. Nie wiemy dlaczego, ale taksówka wjeżdża na molo tyłem. Wydawało nam się, że pojedziemy do przodu. Może ma jakieś pakunki do zabrania. Albo jeszcze jakichś klientów, ale no nie wiem skąd.
Jednak nie przyjechaliśmy, nie cofaliśmy do tyłu po klientów, tylko po paczki z zakupami. Widzę, że tu trochę warzyw jest, jakieś owoce.
Pewnie przypłynęły ze stałego lądu albo z Koh Chang.
Dokładnie.
No i teraz jedziemy do hotelu.
Dojechaliśmy do hotelu. Widzicie nazwę naszego hotelu. Idziemy zrobić check-in. Na powitanie dostaliśmy dwa świeże kokosy. Idealnie po podróży uzupełnimy mikroelementy. Także plan Ilony, jeden kokos na dzień. Dzisiaj już jest wypełniony.
Ale pyszny.
Pan spisuje dane z naszych paszportów, a my się delektujemy kokosami i widokiem. A gorąco jest niemiłosiernie. Zostaliśmy zaprowadzeni już do naszego domku. Ilona siedzi na naszym tarasie, a ja wejdę standardowo pokazać, jak wygląda pokój od środka. Wchodzimy. Duże łóżko, bardzo czysto, muszę powiedzieć, wszędzie. Mamy klimatyzację, wiatraczek, zestaw kawowo-herbatowy i jeszcze zajrzymy do łazienki. Pyk. Kibelek, prysznic lejący się na podłogę i przepływowy ogrzewacz wody, więc będzie ciepła woda. I jeszcze zerkniemy od drugiej strony. Mamy fajny widok na ogród, hamaczek, krzesełka i stolik, także będzie miejsce na poranną kawę na pewno. Wyszliśmy na obchód okolicy. Próbujemy znaleźć jakiś sklepik, gdzie kupimy wodę. Zobaczymy, czy można tu blisko coś fajnego zjeść. No i generalnie chcemy rozejrzeć się. Nie znaleźliśmy jeszcze restauracji na lunch, ale skręciliśmy trochę w bok i jesteśmy na bardzo malutkiej, ale ładnej plaży.
Ilona już tutaj robi zdjęcia też. Kolory wody też fantastyczne. Bardzo klimatyczne miejsce. Usiedliśmy w restauracji. Tak nietypowo przy takim niskim stoliku, ale pierwsze zamówienie w restauracji jest nasze typowe, czyli mamy dwa pad thaie, aby ocenić, na ile prawdziwa jest kuchnia. Ilona będzie próbować.
Dokładnie, jakoś tak najbardziej potrafię ocenić po właśnie tym daniu. Na pierwszy rzut oka jest dużo krewetek, dużo ośmiornicy, kalmar jest.
Smak teraz.
Próbujemy.
Próbuj.
Chyba dobre.
No to
Jest w porządku.
okej, to być może częściej będziemy tutaj gośćmi. Ja do tego jeszcze zamówiłem.
A dlaczego? Bo mamy blisko. Gdyby coś.
Dokładnie. Ja do tego jeszcze zamówiłem mango smoothie. Mamy widok na palemki i tam w oddali morze, także całkiem fajne miejsce. Jak jeszcze do tego będzie smaczne, no to już jest super. Pad thai w tym miejscu kosztuje 150, czyli trochę drożej chyba jest niż na poprzedniej wyspie. Aby spalić kalorie, poszliśmy jeszcze kawałek dalej na kolejną plażę i teraz chyba się przespacerujemy trochę. Wracamy powoli do hotelu. Po drodze skręcamy do tego sklepiku. Kupimy przede wszystkim wodę, bo potrzebna nam jest woda. Zaraz się rozejrzymy w środku. Aha, buty trzeba zostawić na zewnątrz i wchodzimy. Sklepik bardzo prosty. Ilona coś dojrzała? Co tam masz?
Za 25 batów takie ciasteczko.
A, wygląda bardzo zachęcająco.
Nie jest ten serniczek.
Może sobie weźmy. Spróbujemy akurat do kawy, wypijemy kawę na tarasie. Będzie jak znalazł.
Dobra. Kureczki nie, ale to
Całe zgrzewki z wodą stoją. Tak więc wody nam nie braknie. Co tu jeszcze mają? Cukiereczki, kosmetyki.
Nie wiem, co to jest. To komary pewnie.
Może tak. Cenowo? 30, 40, 80 batów. To na pewno jest na komary, bo to kojarzę skądś z Malediw.
Z Malediw. Można kupić jeszcze w saszetce. Mądry, zobacz, jedną saszetkę można kupić. I już jest okej.
Jesteśmy już w naszym domku. Chciałem wam pokazać naszego nowego kolegę. Przyszedł jak do siebie, położył się i potrzebuje tylko towarzystwa. Nic od nas za bardzo nie chce. Ilona zaparzyła kawkę i będziemy próbować to ciasteczko, które przed chwilą kupiliśmy.
Tak, bo ja myślałam, że my kupujemy ciastko z Tajlandii, a to jest z Tajwanu.
Tak jest opisane.
To tak.
Tajwan.
Ja już chyba wiem, co to jest, ale muszę spróbować. Pan właściciel tych domków się śmiał, że <laughs> przyszedł do nas piesek.
To jeszcze raz go pokażę, bo on bardzo fajnie sobie tutaj leży.
Bardzo towarzyski.
Śpi. Chodzimy koło niego, w ogóle na nas nie reaguje, także bardzo przyjazny piesek.
Nawet nie interesuje go, że ja będę ciastko jadła.
Widocznie najedzony. Dobra, ale teraz sprawdzamy ciasteczko. Popsuła się.
Popsuło. Wygląda tak. Jeszcze jeden gryz. Moim zdaniem to jest taki biszkopcik śmietankowo-waniliowy. O, tak bym to opisała.
Nie serniczek?
Nie, to nie jest serniczek. A myślałam, że to jest serniczek. Taki biszkopcik a la ptasie mleczko. To dziwny smak, ale bardzo dobry. Oryginalny. Dla mnie pyszny. A zapłaciliśmy za te dwa ciasteczka 25 batów, czyli jakieś 25 zł.
2,50.
2,50.
25 zł, oszalałaś. <laughs> Gdzie ja bym dał 25 zł za dwa ciasteczka? Nie ma takiej opcji. A z naszego tarasiku mamy widok na ogród z palmami, z jakimiś drzewkami.
Idziemy sobie teraz na zachód słońca, na naszą najbliższą plażę, do której mamy około kilometra?
Kilometr. White Sand Beach, tak się nazywa ta plaża.
Kilometr. No właśnie. <laughs> Mamy teraz strasznie z górki, ale później pokażemy, jak jest mocno pod górę. Nie ma chodnika, trzeba iść ulicą.
Jest mało kto chodzi tutaj ulicą, raczej wszyscy jeżdżą.
Tak.
My za skuterem rozejrzymy się w dniu jutrzejszym.
Będziemy od jutra jeździć.
<laughs> Dzisiaj chodzimy.
<laughs>
Najechało się na tą plażę, widzę dużo skuterów. Może będzie ładny zachód słońca, zobaczymy. Wyszliśmy na plażę i jesteśmy lekko w szoku, bo na poprzedniej wyspie było puściutko, a zobaczcie, ile ludzi na plaży.
Tłumy. <laughs>
Zachód słońca na White Sand Beach już za nami, a teraz wracamy pod tą górkę, o której już wspominaliśmy i za chwilę wam ją pokażę. Mamy ponad kilometr do hotelu. Po drodze wstąpiliśmy jeszcze do restauracji, takiej bardzo miejscowej. Zamówiliśmy sobie grillowanego kurczaka, do tego papaya salad. Pokazuję wam właśnie menu, możecie sobie zobaczyć ceny.
Pan nam jeszcze dał taki, tak, psikacze na komary, bo gryzą.
Psikacza na komary.
Używaliśmy go już na Malediwach i jest naprawdę dobry. Kupimy sobie tutaj w sklepie, dwa stragany dalej właśnie jest w sklepie spożywczym też. I przyjemnie pachnie.
Przetestowany i działa. A siedzimy przy ulicy i tu jest taki zestaw, restauracja koło restauracji, sklepik. Na naszym stole jest już zamówienie, czyli dwa razy kurczak, wylądowały dwie całe nogi z sosikiem, papaya salad i ryż.
Mhm. Ryż i jeszcze sosik ostry.
Tak jest. I za całość zapłacimy 220 batów, czyli jakieś 22-25 zł. Ilona testuje. Właściwie papaya salad byśmy chciała przetestować, bo to już jedliśmy.
Mhm. Dobra.
Okej. Aby spróbuj kurczaczka, czy jest pikantny, czy słodki.
Mhm.
Bo to by jest kurczaczek z grilla. Sądzę, że pikantności doda ten sosik.
Mhm.
Pyszny. A jaki mięciutki.
Słodki czy ostry? <laughs> To jest pytanie, okej.
Normalny.
To jeszcze tego sosu spróbuj.
O, jeszcze takiego sosu nie próbowałam. Ostry. Nie wiem, z jakim posmakiem. Musisz spróbować. Pyszny.
Okej, to za chwilę będę próbował. W każdym razie na pewno się najemy. I na tym zakończymy dzisiejszy dzień. Zjedliśmy bardzo pyszną kolację, jesteśmy oboje super zadowoleni.
Bardzo smaczne było.
Lokal niepozornie wygląda, ale bardzo dużo skuterów tutaj staje i przez to też tutaj skręciliśmy. I to chyba jest najlepszy wyznacznik dobrego jedzenia. Jest całkiem ciemno, ulica nieoświetlona, Ilona uruchamia latarkę w telefonie i idziemy do naszego hotelu. Już masz.
No, możemy iść.
To możemy iść.
My chyba nie tą stroną idziemy.
Teraz. O. Tu jeszcze mieliśmy trochę światła od restauracji i sklepików, a tam przed nami już jest ciemność.
Właśnie tak zauważyliśmy, że nie mają tutaj nigdzie oświetlenia.
No bo też mało kto chodzi na pieszo, nie?
Dokładnie, raczej skuterami jeżdżą, no ale no od jutra.
<laughs> I teraz wchodzimy w kompletną ciemność.
<laughs>
Dobra, Ilona z latarką pierwsza, a ja będę za nią szedł. <laughs> Kompletnie ciemno.
Pytam się, czy idziesz.
Idę, idę. Odblaski z tyłu bym musiał sobie zamontować.